W ostatnim tygodniu przed świętami tradycyjnie Szkoła Podstawowa numer siedem imienia Adama Mickiewicza w Łomży organizuje charytatywny jarmark świąteczny. Angażują się wszyscy – uczniowie, nauczyciele, a także rodzice. W tym roku cel jest szczególnie wyjątkowy dla uczniów szkoły, ponieważ zbierają pieniądze dla swojego kolegi. Wojtek uległ poważnemu wypadkowi i z powodu poparzeń potrzebuje przeszczepu skóry.
Nasz jarmark bożonarodzeniowy jest połączony z akcją kiermaszu sprzedaży ciast, które uczniowie, rodzice, sami nauczyciele też wypiekają, przynoszą, porcjują, następnie sprzedajemy to wśród uczniów, rodziców cała masa, nawet i mieszkańców, którzy wiedzą, że ten kiermasz się odbywa, przychodzą, zamawiają. Mamy też pudełka na wynos, wszyscy kupują, wszyscy wiedzą, że zawsze przeznaczamy to na szczytny cel. W tym roku takie, takie cele są dwa. Poza tą tradycyjną szlachetną paczką, do której co roku się dołączamy, mamy w tym roku wyjątkową sytuację, ponieważ mamy naszego ucznia, który doznał bardzo takiego trudnego, ciężkiego poparzenia. Mowa tu o naszym uczniu Wojtku Jankowskim, który nie dość, że chory na, na padaczkę i ma takie dość no, nieprzyjemne, nagłe ataki, które całkowicie pozbawiają go kontroli, to jeszcze podczas takiego ataku doznał w domu oparzenia. No więc natychmiast, oczywiście tu nie trzeba było długo się zastanawiać, natychmiast postanowiliśmy dołączyć do tej zrzutki, która odbywa się w internecie, wesprzeć właśnie Wojtka częścią dochodu z tego kiermaszu ciast oraz z przyszłoroczne, z przyszłotygodniowego kiermaszu ozdób świątecznych. Dodatkowo jeszcze mm, prowadząca ten kiermasz pani Ewa Sawicka doszła do wniosku, że jeszcze by było dobrze spróbować. Dzieci lubią często taki, zajmować się takim pchlim targiem, sprzedają różne tam swoje też i wytwory, i swoje przedmioty. Tak naprawdę nie chodzi tutaj o sprzedawanie czegoś tam jakiegoś istotnego i wspaniałego, chodzi raczej o formę pozyskania pieniędzy, które potem będą przeznaczone na, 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 na naszego Wojtka. Akurat cel, akurat ten kiermasz, tam postaramy się uzyskać jakieś środki na zakup prezentów dla Wojtka. Natomiast z kiermaszu dołożymy, ile tam będziemy mieli pieniędzy do tej zrzutki, która jest w internecie. Tutaj oczywiście, korzystając z tej okazji, no nie mogę, nie mogę nie podziękować z imienia i nazwiska nauczycielom, którzy są w stanie no i, i o świcie, i o ciemnej nocy swój własny czas błyskawicznie poświęcić, żeby natychmiast rozkręcić coś, co, co, co przyniesie rzeczywiście jakiś skutek.
Dlatego tutaj bardzo bym chciał podziękować pani Kasi Żołnierowicz, pani Ewie Sawickiej, pani Kasi Kwiatkowskiej, pani Ani Kaczmarek i panu Damianowi Święcicy, bo ta piątka współpracuje ze sobą natychmiast, błyskawicznie, jest skuteczna, prężna i nie trzeba tam się w ogóle zastanawiać nad tym, czy robimy coś w czasie wolnym, czy, czy, czy w ciągu lekcji. Najważniejszy jest tam cel.
Świąteczny jarmark charytatywny jest dostępny dla wszystkich, nie tylko dla uczniów szkoły. Zapraszamy w imieniu Szkoły Podstawowej numer siedem w Łomży.